A więc tak, jak widzicie, jesteśmy na Rebornie i ja widzę coś przed sobą mega niepokojącego. Coś, czego na pewno, ale to na pewno nie było wcześniej. Co to jest? Co to jest? I co to jest? O co z tym chodzi? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Co to jest? Czy to są takie... To są duplikarki TNT przecież. Ty, tu kolejne jakieś są. Co jest? One stoją w miejscu, czy one lecą dalej? To one stoją w miejscu. What? Ktoś na serwerze jest? Aha, Blank jest. No to chyba mamy odpowiedź. Tylko co on niby kombinuje? W sensie, tylko pytanie, czy to on właśnie kombinuje? Co to jest? Jakby coś niszczył, tak? Czy to by nie powinno lecieć dalej? Czemu to się nagle zatrzymało? I czemu w takim dziwnym odstępie? Okej. Zaraz polecimy go poszukać. Ja jeszcze jedną kwestię muszę poruszyć, bo jesteśmy blisko jednego miejsca i otrzymałem dużo komentarzy, które w sumie dzisiaj będę mógł poruszyć właśnie z Blankim. Jest to oto to miejsce. I ktoś mi w komentarzu napisał, nie pamiętam już niestety niku, ale czytałem komentarze i daliście mi w sumie znać, że to miejsce może należeć do Blankiego. Ale powiecie, hozot, ale niby jakim cudem do tego doszedłeś? Ktoś w komentarzu stwierdził, że przecież Blanki kiedyś wypowiedział te oto słowa.
Tutaj jest twój tu jest baza Kapilota. Znam jeszcze lokację jednej bazy, ale to mniejsza w to.
Czyli jednak istnieje coś.
I teraz wyobraź sobie, że wszystko tutaj dookoła tego, tak o dookoła, zrobi takie coś.
Blanki, poczekaj, poczekaj, Blanki. Okej. I z tych słów by wynikało, że jest jakaś baza, tajna baza, o której nie wiem. I kurna, to wygląda, jakby to było to miejsce. Tu ewidentnie była jakaś baza. Tylko nie wiem, jak ona wyglądała. W tym jest problem, że tutaj nigdy chyba nie przelatywałem. Także będę musiał dzisiaj Blankiego się o to na pewno zapytać. Czy coś o tym wie? Czy coś wie, jakby, czy to należy do niego, czy może kogoś innego to jest? Tylko pierw ja muszę sobie jakieś fajerwerki ogarnąć. Tutaj coś mam? Mam jakieś fajerwerki? Są! Dobra, mam jakieś fajerwerki. Świetnie. Okej, możemy do niego w sumie lecieć już. Nie wiem, czy on nie oglądał ostatniego odcinka, bo jeżeli oglądał ostatni odcinek, to ta rozmowa może przebiec niefajnie. Nie tak, jakbym sobie życzył. Ale zanim oczywiście polecimy, to zostawcie subika na tym kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Łapkę w górę zostawcie, no i oczywiście jakiś komentarzyk. Także my lecimy w kierunku, w którym lecą właśnie te duplikarki. W sensie one jakby nie szły stąd, tylko właśnie stąd. Czyli od kierunku spawna, co one niby na spawnie by robiły? No to wygląda, jakby one szły w tym oto kierunku, tak? Kiedyś budowałem na anarchii, pamiętam, takie duplikarki i one właśnie lecą w tym kierunku. Tu coś jest niszczone? Co jest? Ej, czekajcie, co jest grane? Ej, dobra, zaczyna mnie to niepokoić. Blanki nic nie pisał z tego, co widzę, ale ja chcę się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Co tu jest? Tu coś jest zniszczone? Nie, to jest... Stoi w miejscu, tak jak było. Tu są kolejne jakieś, ty! Tu są w ogóle dwie! Co? Ej, dobra.
Czemu to jest zniszczone, tak? Czy ktoś z was to rozumie? Ej, wczoraj jak byłem z Kapilotem, nie ma bata, że to było. Było na pewno to. To tutaj wokół takie. Ale tego i tego i tamtego dalej, jak i również tego tutaj nie było. Nie przypominam sobie, żeby to tutaj było. Skąd to się wzięło? Dobra, lecimy w kierunku spawna. Zobaczyć, co tu się stało. To jest zniszczone, to wiemy, że to zostało zniszczone. Nie wiem właśnie, kto to zrobił niby. No dobra, ale czekajcie, tu jest tego coś więcej? Są tu jeszcze jakieś duplikarki? Coś tutaj gdzieś widać? Tu jest ten beacon. Gdzie tu niby coś by było? Tu są te, okej, tu. Ej, dobra, jest coś! Oh shit. Ej, czekajcie, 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 czekajcie. Ej, dobra, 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 dobra. Jest nieciekawie, co tu się dzieje? Czy ja mogę zrozumieć? Co tu się stało? Ej, dobra. Ty, leci coś. Co jest grane? Co tu się wysadza? Czemu całej góry... Ej, tutaj był lawacast. Tu przecież był lawacast. Czemu go nie ma i czemu tutaj jest to tak poniszczone? What the hell? Ej, czyli to Blanki? Blanki jako jedyny jest na serwerze. Tylko on musi awczyć? Bo nie widział, że wchodziłem na serwer. Ty. Ej, dobra, poczekajcie. Ja nie będę do niego jeszcze pisał, żeby do niego z nim porozmawiać. Poczekamy chwilkę, zobaczymy, co tu się dzieje. Gdzie to leci? To wysadza teraz, czy co? Czekajcie, czekajcie. Tylko żeby on mnie nigdzie nie zauważył. Ty. Tu są jakieś kolejne, tu są jeszcze jakieś kolejne. Ile on tego tutaj ma? Dobra, czekajcie, ale to tak leci po prostu, bo sobie leci? Ja go w ogóle nie widzę. Na minimapie też go nie widzę właśnie, w tym problem. Ty niszczy to. Dobra, co tu się dzieje? Ej, dosłownie moja stara baza została zrównana z ziemią. No jest po prostu płasko tutaj. Jest gdzieś tutaj Blanki? Halo, Blanki? Ty, no nie ma go. Ty, pan niszczy. Co tu się stanie? To się zatrzyma teraz, czy co? Leci i co? Jak to będzie wyglądało? Poczekajcie, poczekajcie, poczekajmy, poczekajmy, co tu się stanie teraz. Co to zrobi? Czy to się jakoś odbije? Bo on gdzieś tutaj musi w takim razie być i pilnować tego. Czy nie? Dobra, leci i co? I zatrzyma się pewnie, tak? I zatrzymało się. Dobra, i on tutaj gdzieś podleci do tego, czy co? I patrz, i zniszczyło to. I co, nie ma tego? Ej, what? Co? Ej, dobra, ja tu czegoś, kurczę, nie rozumiem. O co tutaj chodzi? Czekajcie, załóżmy sobie litrę i polatajmy tutaj w tym obrębie. Czy tutaj gdzieś jest Blanki? Patrzcie, ile tego tutaj jest! I to jakby leci stąd dotąd? No dobra, ale w takim razie czemu te nie miały jakiegoś takiego jakby ogranicznika, od którego miały się odbijać? On tu gdzieś jest? Co jest grane? Gdzie jest Blanki? Ej, no nie widzę Blankiego nigdzie. Ty, no what? Ej, tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest. Jakaś platforma. Ty, jest coś! Co to jest? Ty, to ewidentnie Blankiego jest. Blanki ostatnio taki hełm miał. Jeżeli chcę z nim porozmawiać, ja muszę go znaleźć. Może go na czymś przyłapię, że coś gdzieś niszczy? Tylko że ja go nigdzie nie widzę. Włączmy sobie hitboxy, może gdzieś mi się załapie? Tu coś łapie, ale to nie to. Czemu ja go na minimapie nie widzę? To jest dziwne. Nigdzie nawet nie ma śladu po nim. Ty, no spójrzcie, są lawakasty niszczone, jakby... What? Czy Blanki niszczy Reborna? Ej, dobra. Ja już rozumiem chyba, po co były te takie jakby kwadraty. Dobra, to wszystko ma sens. To wszystko było przygotowane właśnie w tym celu. Ty, jest Blanki, jest Blanki. O shit, ty Blanki tam stoi. Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Włączymy sobie hitboxy. Napiszmy do niego po prostu siemka, przywitajmy się kulturalnie. Co robisz? Mam nadzieję, że on ma czat włączony. O, dobra, coś chyba pisze. Może się dowiemy, co on robi w takim razie. Ja tam nie podlatuję, nie chcę. Co mnie straszysz fajerwerką? Dobra, widział mnie, że to jestem ja. A tak przelatywałem. A to gdzieś tutaj jesteś? Udałem głupka, że go nie widzę. Udałem głupka, że go nie widzę, jakby coś. Kopię coś niby, tak?
Czyli to on ewidentnie. O, dobra. Jest. Chodź, voice chat. Mam pewną sprawę do ciebie. Halo?
Halo, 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 halo.
Witam. Ja tu w czymś przeszkadzam?
Co tam? Kopię dziurę.
A mogę poznać odpowiedź, co tu się akurat wydarzyło? Ja rozumiem dziurę, ale...
Chcesz zobaczyć, jak to działa?
Jakby... Ciężko tego nie zauważyć chyba. No ale dobra, no.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Mhm.
Chodź, zobaczysz, jak działa mój umysł. Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej.
O, tu na tą platformę.
To czekaj, ja sobie u góry.
O.
Okej. No.
Patrz, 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 patrz.
To w jakim celu to niby jest?
Patrz, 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 patrz.
Okej, czyli nie odpowiesz mi jeszcze, dobra, no.
I zaczynam tu.
Mhm.
Lecimy tak.
Okej, czyli to twoja sprawka to wszystko, tak? Ty, bo tu coś nie działa jedno.
A czyja niby?
Tu coś nie działa.
Co nie działa? No to się później naprawi. Teraz są ważne rzeczy do roboty, no.
Okej. <clears throat> Czyli to twoja sprawka, ta wielka dziura.
No.
A mogę wiedzieć, po pierwsze, jak długo to robisz?
To ja.
A... No.
Jest 11 godzina. Zostało mi jakieś 9 godzin albo 10, aby to wszystko rozwalić.
Jak 9 godzin? Masz ograniczony czas na to jeszcze?
Tylko 24 godzinki. Ale liczymy dni robocze, czyli po 8 godzin dziennie.
Okej. A dlaczego masz ograniczony czas?
Tak.
Okej, czyli coś mi ominęło, no dobra.
<laughs> Co ty?
A czemu akurat zacząłeś od mojego? Mojej bazy?
No tak się napatoczyłeś, ty lubisz być jako pierwszy, bo masz paranoję i każdy ci współczuje, dlatego zaczynamy od ciebie.
Hmm. A to jakoś wróci do stanu pierwotnego? Czy to tak...
Zobaczymy, co mi powie.
Co ci powie? Kto ci co?
Co mi powie EFG?
Czyli co? Jaki EFG?
<laughs> No paranoiku, no.
Dobra, kolejny żartowniś był ABC, teraz...
No zniszczyłem to, kiedyś to może odbuduję, a na razie to muszę jeszcze tamte inne zniszczyć.
A ty wiesz, że ty tknąłeś infekcję?
No i trudno, no. Kazano mi zniszczyć, to zniszczyłem i tyle, no.
Ale kto ci kazał? Rudy ci kazał?
Nie, sam sobie kazałem, sam powiedziałem, że będę niszczył to wszystko, także niszczę.
Ty, to mi się wszystko łączy teraz. A to chodź, polecimy do jednego miejsca.
Co ci się łączy?
Chodź, zapraszam do bazy Kapilota, tej najbezpieczniejszej, okej? Zapraszam cię tutaj.
Czekaj, już, o, jestem.
O, witam. No to musimy wrócić, jakby przypomnieć sobie jedną sytuację. Czy w takim razie, bo pamiętasz, tutaj, tereny ci się kojarzą tutaj, takie tereny? Ja i ty.
No tak, tu gdzie ci powiedziałem, że od tamtąd do tamtąd do tamtąd i tamtąd zrobi jebudup.
O. O, to. Mhm, czyli to jest to.
Miało zrobić jebudup, a nie wyschać się w górę, no.
No ale niszczysz.
No niszczę.
Czyli cały spawn teraz poleci siu z dymem.
Tak.
<clears throat> I tak zostanie.
No nie wiem. Zobaczymy, co mi EFG powie.
Dobra, Blanki.
<laughs> Dobra, no.
Bądźmy poważni, no.
Bądźmy poważni. Spoko kanał na YouTubie, oglądam go.
Dobra, nie wytrzymam zaraz to.
Czyli ktoś ci kazał niszczyć.
No tak.
Mówisz, że niby sam sobie kazałeś, ale mówisz, że masz 24 godziny na to.
Znaczy chciałem to robić swoim tempem własnym, ale jedno zwierzątko stwierdziło, że mam 24 godziny, a jak nie, to coś tobie powie. Ale ja się tym nie przejmuję.
Zwierzątko, panda, kapilot.
On jest za głupi, by mi rozkazywać.
Innego zwierzęcia nie ma.
Słuchaj, ja kazałem mu rozkopać tego lawakasta, to go rozkopał.
A to ostatnio mi mówił właśnie, że taki pokorny jest i tak robi wszystko, co mu każesz.
No i pięknie.
Czyli macie sojusz.
Nie, nie mamy sojuszu.
No to w jakim celu on to niszczy?
I on się boi po prostu. Robi, co mu każe.
A czemu się ciebie boi?
Tak.
Czyli jest coś...
Dobra, chodź tu, gdzie jest infekcja, ci pokażę ci coś tego ładnego.
Infekcja jest... Okej, dobra. Na spawnie. Typowo spawn.
No tak.
Mhm. Co mi pokażesz?
No.
No, jestem. O, witam.
Może już nie rośnie.
Jak nie rośnie?
No nie rośnie.
No co ty gadasz?
No dobra, ale jakie masz jeszcze inne pytania? Ty, ja mam dużo roboty. Widzisz, ile tych kloców jeszcze tu mi zostało?
Ty, a czemu mówisz, że nie rośnie? Czekaj, co ty gadasz? Jakim cudem nie rośnie?
No tak. No ale dobra, mów mi, panie paranoiku.
Nie, nie, czekaj, teraz żeś mi tutaj...
<laughs>
Jak? No przecież widać, że rośnie dalej.
No dobra, dobra, no chodź tu do mnie, chodź.
Czy debila ze mnie robisz?
No tak, chodź tu.
Okej, no i co? No.
Aż musiał podlecieć, ale ty jesteś leniwy.
<laughs> No.
No dobra, powiedz mi. Jakie masz jeszcze do mnie pytanie?
Mhm.
Ja mam dużo roboty, widzisz, tam lawakasty, tu są lawakasty, tu jest jeszcze to do skopania.
Ale to sama za ciebie robi! Czy ty dotknąłeś infekcję?
Dobra, masz jabłko i będzie git.
Okej, nie, no spoko, jakby...
No.
Okej, rozumiem.
Miałem ci coś powiedzieć, ale nie wiem, czy mam ci to mówić, czy nie mówić, ale no...
Co miałeś mi powiedzieć?
Zgardziłeś moim jabłkiem.
Czemu? Co?
Nie zjadłeś go.
Mogę zjeść jabłko. Co się stało? No i? Ty!
No i papa.
Co jest? What? Co ty żeś... Blanki?
Przynajmniej już wiesz, dlaczego Kapilot się mnie boi. No przerywasz mi w pracy, także dostajesz jabłko śmierci. Jesteś już naznaczony.
Ale jakim cudem to wysadziło pod wpływem mojego zjedzenia jabłka?
To magiczne jabłko.
Co?
No, pomyśl przez chwilę. Umiem robić mechanizmy, których nikt nie umie robić na tym serwerze, także jesteś już nastawiony.
Dobra, ale ty jabłkiem, ja jabłkiem wysadziłem TNT jakimś cudem.
No widzisz, wszystko jest możliwe. Wystarczy tylko chcieć.
Blanki, ty się dobrze czujesz?
No gdzie jesteś? No, pokaż się, pokaż się, idę do ciebie.
Ale czemu ja? Przecież, czekaj, przecież ostatnio mówię, że chcesz sojusz, że mnie zabiłeś, że nie jestem XYZ-em.
A czemu by nie? Gdzie jesteś?
Ja się nie ruszę, ja tutaj patrzę w to miejsce, gdzie mnie wysadziłeś. Co kolejne pójdzie z dymem?
Nie, akurat głodny byłem.
Pierdziele, ja już tobie nie siedzę, jakieś jabłko, ja uciekam, mam gdzieś to. Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Blanki, wytłumaczysz mi, o co chodzi?
Come to me.
Czemu ja?
Don't worry. Chodź tu.
Idź.
<laughs> Jeszcze trafić mi nie mógł.
Blanki.
Aha! Czy w ten sposób?
No dajesz.
A czyli co?
Ty tylko potrafisz elytrą uciekać.
Czyli sojusz nic. Rozumiem?
Jaki sojusz?
Okej, czyli sojuszu nie ma. No dobra. Rozumiem, rozumiem. Gdzie ty jesteś? O, witam. A czemu mi bijesz? Wytłumaczysz mi? W jakim celu?
Dla sportu tylko, wiesz?
Dla sportu. A czemu ja? Czemu nie na przykład nie Kapilot? Mhm. Czyli cisza, okej. Cisza to jest... Rozumiem, rozumiem. To jest twoja taktyka.
Cicha taktyka, wiesz?
Mhm. Rozumiem. Jak tam? Główka zabolała? Czy ty chcesz dzisiaj zginąć? To jest twoja taktyka. Ta siłka dużo mi nie robi, tak szczerze mówiąc. Oj! Aha, jabłka się ma jeszcze. Nie świetnie, no ogólnie świetnie.
Ja mam wszystko, misiu kolorowy.
Masz wszystko?
Tak, tak.
A w jakim celu mi bijesz? Czy ten sojusz to tak...
No mówię ci, że dla sportu.
Czy ten sojusz to tak po nic był? Rozumiem?
Czemu po nic?
No a w jakim celu niby był? Kurna, no nie mogę!
Pana dwa miejsca będziemy się klepać teraz?
Nie. Nie, no proszę cię. Proszę cię.
<laughs>
Proszę cię, proszę cię. Blanki. Ale to pierw trzeba... Właśnie trafić, właśnie o to chodzi. No to trzeba trafić, to trzeba trafić. Ci co, dzisiaj zerawanko ciebie, tak?
To powiedział, że mnie.
Aha, aha, i uciekasz. Okej, okej. Rozumiem, że z pandą się trzymasz, to stajesz się jak panda. Mhm.
Nie, nie. Pandy nie lubię, ogólnie zwierzaków nie lubię.
O, a czemu pandę nie lubisz?
Z tego samego powodu, co twojego pieska.
Mojego pieska? Czy ty mi porwałeś psa?
Może nie, a może i tak.
Co to? Co to było? Kolego, a ci w nogi nie zimno?
Nie, ja nawet bez zbroi mogę się z tobą klepać, bo mi to nie robi jakoś zbytnio różnicy.
Tak? Mówisz? Możesz się odsunąć mnie stąd? Pięknie, pięknie. Gdzie? Nie. Totemik, totemik chyba, coś tutaj zaszwankowało. Na pewno chcesz się bić? Na pewno uważasz, że to jest dobre wyjście z twojej strony?
No.
Wysadzasz mi TNT pod nogami jakimś jabłkiem obszczanym. Ja nic tu nie rozumiem dzisiaj, nic to dosłownie nic.
Bo ty mało rzeczy rozumiesz, Hozocie.
Ja mało rozumiem. Mhm. Okej, okej. Czy ty może... O! Oj, pięknie, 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 pięknie. Oj. O shit, ty. O, o! Oj. Oj. Blanki, blanki. Why, why?
No i co, teraz koło tego pikona będziemy stać tylko?
Bo nie mam tych pierdzielników, co ty masz. Możesz z kulturą przez chwilę poczekać? Poczekaj, ja mam pomysł. Ja mam pomysł.
No jaki masz pomysł?
Jaki ja mam pomysł? Oj. Mega mocny, mega mocny na przykład mam pomysł.
Uuu, jojoj, ale tu...
Może taki pomysł masz. No dobrze.
<laughs> Własną bronią bym cię zabił. Bikonik od ciebie.
Możesz go w sumie sobie nawet zabrać. No ja wiem, że tamten zabrałeś to.
Nie, nie będę. Tamten zabrałem? Zabrałem. No to tak, to byłem ja. Ale ja coś tak przeczuwałem, że ten sojusz to tak, takie... No, bym wyraził się brzydko, ale nie będę mówił brzydko. Taki, coś w nim nie dziwnego było.
Pic na wodę fotomontaż.
O, to.
<laughs>
Okej. No to ciekawie.
Ja to z nikim nie mam sojuszu, ja tu jestem solo.
Nie no, z Rudym miałeś, na odcinku ewidentnie jest, że sojusz. Czy to też była podpucha?
Myślisz, że dlaczego się mnie boi?
Okej, no dobra. No dobra.
Może w PvP nie jestem za dobry, ale znam swoje sposoby, żeby ciebie wyzerować. Żebyś poczuł to, co Kapilot.
Mnie?
Taki banik może na tydzień.
Ale Kapilot był wyzerowany, ale nie przez ciebie. Nie, przez ciebie!
No i teraz ty możesz też być wyzerowany.
No, blisko dzisiaj było, żebym nie ja, tylko że ty byłbyś.
Bez użycia żadnej broni nawet. Nie znasz dnia ani godziny, żeby ci coś pod nogami.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. A wy za to kliknijcie jeden z tych filmów, który zdecydowanie wam się spodoba.